Perfekcjonizm to jest taki sabotażysta w przebraniu, no bo niby nie ma w tym nic złego, a raczej widzimy same pozytywy w tym, że chcesz coś idealnie zaplanować. Chcesz, żeby twój występ, twoje projekt, twoje dzieło było po prostu doskonałe, żeby rzuciło wszystkich na kolana. Ale kiedy tak podchodzisz do twoich zadań, wpadasz w pułapkę, no bo ty prawdopodobnie nigdy nie stwierdzisz, że dany projekt jest idealny. A nawet kiedy będzie już według ciebie idealny, to timing, społeczeństwo, czas, zmienność rynku, te wszystkie czynniki, które nie przewidzisz i na które nie masz wpływu, sprawią, że twój projekt i tak nie będzie idealny. Więc należałoby się trochę wyluzować i przyjąć, że uruchamiasz projekt, który nie jest idealny. Po prostu wpuszczasz go w rynek. Oczywiście taki, który jest funkcjonalny, który jest good enough, tak? I tutaj jest cytat, który bardzo lubię. Done is better than perfect. Zrobione jest lepsze niż idealne.